Laudetur, laudetur. Będąc wielkim zwolennikiem Platona w ontologii, chciałbym Państwu przybliżyć ideę, my już o tym mówiliśmy, ale szczątkowo to już będą precyzyjne wzory, w jaki sposób współczesna matematyka, współczesna fizyka potwierdza filozofię Platona w zakresie ontologii, a nawet może mocniej potwierdza tę wersję platonizmu, którą mamy w dialogu Timaios. Sam Heisenberg to podkreślił, dzisiaj Krzysztof Morin. Na razie będziemy mówić o czysto matematycznym aspekcie. Ideą platonizmu jest to, że świat fenomenów, które poznajemy zmysłami, ten zewnętrzny, przemijający świat jest tylko pewnym cieniem, pianką, która ma taką głęboką ontologiczną podstawę w postaci idei, niezmiennych poza czasem i poza przestrzenią takich boskich bytów, takiego logosu świata. Co jest przedziwne, że współczesna matematyka i fizyka cały czas i bardzo mocno potwierdza tę ideę. Wbrew pozorom nie potwierdza idei o czysto fenomenalnym charakterze świata, zmiennym, z uwagi na rolę matematyki. My uczymy się matematyki, począwszy od liczb naturalnych, które są dla nas reprezentacjami bytów konkretnych. Jakiś jabłek w koszyku pięciu, dziesięciu, trzech czy czterech. Ale udało się zunifikować matematykę mniej więcej około stu lat temu. Ta unifikacja dokonała się w oparciu o teorię mnogości, teorię zbiorów. Wtedy okazało się, że najbardziej podstawowe jest pojęcie zbioru, a nie pojęcie liczby. Ale horribile dictu. O zbiorach też można powiedzieć, że reprezentują jeden element, dwa grupy trzech, czterech, pięciu. Też wtedy byłby pewną reprezentacją świata fenomenalnego, tego co postrzegamy oczkami. A teraz spójrzcie. To najważniejsza do dziś unifikacja, uczą się na tym wszyscy na pierwszym roku filozofii i matematyki, to aksjomatyczna teoria mnogości Zermelo-Fraenkla. Dla niej z kolei wśród tych pięciu czy sześciu aksjomatów, tych najbardziej podstawowych, niedowodzonych twierdzeń, w oparciu o które wyprowadzamy pozostałe, są, uwaga, aksjomat zbioru pustego, który mówi, że istnieje taki zbiór, że nie ma żadnych elementów. A precyzyjnie, bo tutaj musicie spojrzeć na wzór, istnieje taki zbiór A, że dla każdego elementu, jeżeli on do niego należy, to jest tak tylko wtedy, kiedy nie należy. Ponieważ zakładamy klasyczny zero-jedynkowy rachunek zdań, dwuwartościowy, to jest to tożsame z formalnie precyzyjnym stwierdzeniem, że istnieje zbiór, który nie ma żadnych elementów, bo zakładamy, że sprzeczność nie istnieje. To bardzo mocny postulat ontologiczny. A drugi podstawowy postulat to postulat, który mówi, że dla każdego zbioru można utworzyć zbiór taki, że zbiór pusty jest jego elementem i następny zbiór, który w ten sposób powstaje, jest większy niż zbiór poprzedni w rozumieniu pewnej struktury porządkowej. Tą strukturą jest tu bycie pod zbiorem, zawieranie się. W ten sposób, proszę Państwa, proszę spojrzeć, mamy zbiór, którego jedynym elementem jest zbiór pusty, nazwijmy go A jeden, następny A dwa zbiór, którego jedynym elementem jest zbiór pusty i ten poprzedni zbiór A dwa. Uwaga, A trzy To będzie zbiór, którego elementami są A zero, A jeden, A dwa. A cztery to będzie zbiór, patrzymy tam tak, to jest zbiór pusty, zbiór, którego jedynym elementem jest zbiór pusty. Następny zbiór skonstruowany z tych dwóch. Zauważcie, kolejne zbiory mają pewną liczbę elementów. Zbiór pusty ma zero, on reprezentuje liczbę zero. Zbiór, którego jedynym elementem jest zbiór pusty, jest jednoelementowy, jest reprezentacją jedynki. Dalej dwa, trzy, cztery i tak do nieskończoności. W ten sposób przeprowadziliśmy konstrukcję liczby naturalnej. Od zera przez wszystkie liczby naturalne jako mocy tych zbiorów. To jest konstrukcja liczby naturalnej dokonana przez Johna von Neumanna, jednego z najwybitniejszych matematyków dwudziestego wieku i współtwórców mechaniki kwantowej i teorii informacji. Spójrzcie, spójrzcie, co jest pierwotne. Pojęcie nicości zbioru pustego i pojęcie zbioru nieskończonego, a ta nieskończoność tu powstaje przez nieskończoną iterację zbiorów pustych. Czyli co? Byt i nicość. Wychodzi nam czysty Platon. I to jest, to jest podstawą matematyki. W oparciu o te aksjomaty możemy stworzyć wszystkie pojęcia teorii zbiorów, pojęcie relacji, czyli pary uporządkowanej, funkcji, a potem wszystkie pojęcia analizy, granicy, pochodnej, całki i mamy matematykę i fizykę. Narzędzie, które w cudowny sposób analizę matematyczną pasuje do przyrody, przy pomocy której jesteśmy w stanie pojąć przyrodę, opisać i uchwycić. Ale co jest pierwotne? Istnieje zbiór pusty i istnieje zbiór nieskończony, który możemy dostać bez pośrednictwa żadnych liczb skończonych przez nieskończoną iterację zbioru pustego, której proszę się przyjrzeć. Jest to jedno z najpiękniejszych twierdzeń i też w całej intelektualnej historii rozwoju ludzkości, bo tu rzeczywiście sięgamy do logosu, matematycznego logosu przyrody, do takiej prawdziwej myśli Boga. Byt i nicość, zbiór pusty i zbiór nieskończony. Konstrukcja wszystkich skończonych fenomenalnych pojęć za pomocą tych dwóch aksjomatów. Coś, proszę Państwa, wręcz przepięknego. A my jeszcze potem powiemy sobie, w jaki sposób współczesna fizyka, w szczególności teoria pola kwantowa i mechanika kwantowa i teoria względności ogólna, której między tymi dwoma niestety nie ma żadnego łącznika. To jest nadal przepaść, w jaki sposób one jeszcze mocniej, a wręcz równie mocno potwierdzają nam filozofię Platona. Ramen!